Także my chcemy wyznać dzisiaj naszą wiarę w zmartwychwstanie Chrystusa i oddać Mu cześć. W przeciwnym razie nasze trudy włożone w przygotowanie tych świąt, w malowanie pisanek, poświęcenie pokarmów, dzisiejsze śniadanie wielkanocne, wszystko to bez wiary w zmartwychwstanie Chrystusa byłoby tylko fragmentem folkloru, jakiejś świeckiej obrzędowości. Tak, ona nadaje nieco barwy naszej szarej rzeczywistości, ale niczego nie zmienia. Jednak jeśli uznam, że Chrystus jest Panem i podporządkuję Mu moje życie, będę mógł Powtórzyć za świętym Pawłem Apostołem: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Trudno jest uznać, że Chrystus to Bóg i władca wszechświata. Bierze się to również z tego, że wymagania Ewangelii są trudne. Niełatwo jest być stuprocentowym chrześcijaninem. Niełatwo jest zachowywać Boże i kościelne przykazania. Niełatwo jest żyć tak, jak naucza Ojciec Święty, jak mówią biskupi. Nie chcemy się do tego przyznać, a więc krytykujemy niektóre dogmaty wiary, krytykujemy nauczanie Kościoła. Nie dlatego, że akurat mamy dowody konkretne na to, że one są błędne. One są niewygodne. W jakiś sposób nas uwierają. Czujemy, że nas ograniczają. I dlatego je odrzucamy i dlatego również odrzucamy to miejsce Chrystusa, jakie On wysłużył sobie poprzez swoje zmartwychwstanie. Z jednej strony sekularyzm, wykluczenie Bożej interwencji, życie tak, jak gdyby Boga nie było, z drugiej strony właśnie niechęć do realizowania Ewangelii. Święty Paweł mówi, że ten uznaje Chrystusa za zmartwychwstałego, za swojego Pana, kto dąży do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi.